Hmm. Wielkie transfery w Premier League i czy znajdą się chętni na Neymara? Witam wszystkich serdecznie na kanale Piłkarzyki. To chwilowe zwątpienie, zawahanie związane jest z tym, że ja już nie wiem w zasadzie, jak zaczynać odcinki C T. Jakie powinno być intro, bo dzieje się tak dużo, że nie wiem, do których wątków nawiązywać, ale oczywiście wy dobrze zdajecie sobie z tego sprawę, bo śledzicie i obserwujecie to, co najważniejsze w oknie transferowym, a jeżeli nie śledzicie, to jest dobry moment, żeby wam powiedzieć, że ja postaram się wam dzisiaj taką fajną pigułkę dzisiaj transferową przedstawić. Oczywiście przypominam na wstępie tego filmu, że będziemy bardzo wdzięczni za wszystkie łapki w górę, więc jeżeli macie ochotę nam pomóc, to prosimy bardzo o zostawienie takowej pod tym filmem. Wpadajcie również na sociale, na grupę na fejsie, korzystajcie z dobrodziejstw, które znajdują się w opisie. Mam na myśli tutaj ofertę dla pełnoletnich, którą przygotowała Fortuna. I lecimy, bo jest naprawdę dużo do powiedzenia. Zaczynamy od informacji grubej, ale w zasadzie trochę spodziewanej. Neymar obwieścił, że chce odejść z P S G i co teraz? No właśnie. Jakiś czas temu, to było pff, oj, gruby miesiąc temu, jak nie jeszcze więcej, na początku okna transferowego, mówiliśmy z Krzywym, że zatańczymy oberka, jeżeli Neymar dołączy do Manchester United. Na to się nie zanosi i do tego, tak, Krzywy już wrócił, słyszeliście go przed chwilą. I do tego...
Ciao ragazzi!
No właśnie, opalenizna była, Krzywego zobaczyliście. Za niedługo, bo to jest związane z tym bezpośrednio, na naszym kanale pojawią się przewidywania Premier League. Spokojnie, wiemy, że pytacie o nie, zwracamy uwagę na komentarze, ale nie wiedzieliśmy dokładnie, jak odpowiedzieć na nie, no bo nie mieliśmy tego terminu jeszcze zaplanowanego. Najprawdopodobniej jednak w czwartek takie przewidywania się pojawią. Wcześniej jeszcze dwa ważne materiały przed tymi przewidywaniami, ale to tak tytułem informacji. Wracając do sprawy Neymara. Oczywiście na United się nie zanosi, ale być może zanosi się na transfer do jakiegoś innego dużego klubu. Oczywiście wiadomo, o jakim zespole mówi się w pierwszej kolejności. O Barsie, do której rzekomo Neymar chce bardzo dołączyć. Cały czas powołując się na ten silny związek z Blaugraną i tak dalej, i tak dalej. Ale chyba każdy kibic Barsy wie, że jest to mało prawdopodobny transfer, bo Xavi to raczej średnio patrzy na perspektywę potencjalnej współpracy z Neymarem i wynika to z wielu, wielu czynników. Tak szczerze, ja też nie widziałbym Neymara w obecnej sytuacji w Barcelonie z tego tytułu, że zespół pognał w nieco odmienną, odrębną stronę niż kariera Neymara w ostatnich latach, ale też trudno mi sobie wyobrazić tak naprawdę inny zespół, do którego pasowałby bardziej ze swoim charakterem, frywolnością no i takim luzem, który jeszcze cały czas w nim nieśladowo przecież występuje. Więc Neymar jest trochę w kropce, moi drodzy, no bo jeżeli chce zagrać na naprawdę wysokim poziomie, to musiałby się liczyć po pierwsze z redukcją zarobków, a po drugie z dostosowaniem się do standardów panujących w klubie, który zechciałby go do siebie przyjąć. I tutaj wszelaką niesforność należałoby schować głęboko do kieszeni. A Neymar no nie jest takim piłkarzem i to wydaje mi się najbardziej problematyczne. Jestem bardzo zaciekawiony, zaintrygowany tą sagą transferową, no i jej ostatecznym kształtem, ale o tym będziemy jeszcze informować na kanale Piłkarzyki, bo po pierwsze do ostatecznego rozstrzygnięcia jeszcze pewnie wiele ruchów zostało, a po drugie mamy ważniejsze rzeczy do omówienia w dzisiejszym C T. Dobrze, nie przedłużając, ruszmy zatem do transferów potwierdzonych. Ostatnio mówiliśmy na kanale Piłkarzyki o Daichim Kamadzie. Ostatecznie saga się nam rozwiązała. Daichi Kamada wylądował w Lazio Maurizio Sarriego i będzie mógł zapewne ubogacać się taktycznie pod czujnym okiem szkoleniowca, który będzie go na pewno pchał w stronę Sarrismo, Sarribolu. Słuchajcie, to jest bardzo intrygujący transfer dla wszystkich tych, którzy śledzą poczynania Claudio Lotito, dlatego że to jest naprawdę dość dobrze pasujący klocek do układanki Maurizio Sarriego, jak sobie myślimy o Daichim Kamadzie i tak intuicyjnie w głowie dobieramy sobie paletę umiejętności, którą on posiada i zestawiamy ją z tą pożądaną przez Sarriego paletą umiejętności, jeżeli mówimy o zawodniku grającym w takich rewirach, w jakich regularnie gra Daichi Kamada. Więc mi się na papierze tutaj wszystko spina. Podobno niemałe pieniądze ma Daichi Kamada od Lazio dostać. Trzeci bodajże najlepiej zarabiający piłkarz w klubie. Kontrakt, to ciekawe, początkowo do dwa tysiące dwudziestego piątego miał być podpisany, bo o tym informował chociażby Fabrizio Romano, ale włoskie źródła bliskie tematowi jego przenosin do Lazio mówią, że Daichi Kamada związał się z Lazio czteroletnią umową, a więc do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Przy okazji ważna informacja, Lazio sięga również po utalentowanego skrzydłowego z Danii, z Midtjylland dokładnie, Gustawa Isaksena. Ma za niego zapłacić siedemnaście milionów euro, a więc dwa bardzo intrygujące wzmocnienia ofensywy Sarriego. Bardzo intrygujący transfer przyszykowała nam Chelsea, sięgając po Roberta Sancheza. Roberta Sancheza niechcianego w drużynie Roberto De Zerbiego. Od marca wiedzieliśmy, że najprawdopodobniej Roberto De Zerbiemu i Robertowi Sanchezowi nie będzie po drodze na Amex. I to, co wielu zakładało, się stało. Robert Sanchez znalazł sobie nowego pracodawcę, przenosząc się do Chelsea i uzupełniając szeregi bramkarzy w drużynie Mauricio Pochettino. Domyślnie traktujemy Roberta Sancheza jako bramkarską dwójkę, ale jestem ciekaw tej rywalizacji pomiędzy nim a Kepą, którego nominalnie traktujemy jako bramkarza podstawowego. Robert Sanchez, dwudziestopięcioletni zawodnik, wiąże się z Chelsea aż siedmioletnią umową. Ma ona obowiązywać do dwa tysiące trzydziestego roku. Sam transfer to również okolice trzydziestu, ale milionów euro.
dwadzieścia dziewięć, o takiej kwocie się wspomina, jeżeli oczywiście przeliczymy sobie te dwadzieścia pięć milionów funtów, o których się mówi. Dlaczego Robert Sanchez stracił miejsce w podstawowej jedenastce Roberto De Zerbiego? Ano dlatego, że nie dysponuje taką gamą umiejętności, jak chociażby sprowadzony do klubu Bart Verbruggen. Na tym polu wyprzedza go również Jason Steele i po tym, kiedy stało się jasne, że to Steele jest preferowaną opcją Roberto De Zerbiego, wiedzieliśmy, że Robert Sanchez najprawdopodobniej pożegna się z Brighton. Ale jak sobie spojrzymy na ten ruch Chelsea, jak popatrzymy na referencje Sancheza przed przyjściem Roberto De Zerbiego, a one były bardzo dobre, no to ten transfer się tak naprawdę spina. Tym bardziej, że nie mówimy o bramkarzu, który od razu ma wskoczyć do podstawowej jedenastki Mauricio Pochettino. Dajmy więc szansę na wykazanie się Robertowi Sanchezowi. Przy okazji informujemy, że Chelsea rozgląda się za alternatywami w relacji z Brighton, bowiem duży krzyżyk na potencjalnym transferze postawił sam klub z południa Anglii. Odnoszę się teraz oczywiście do sagi związanej z Moisesem Caicedo, żądając, nie uginając się przed Chelsea i żądając stu milionów funtów za Moisesa Caicedo. To są pieniądze olbrzymie, my o tym już oczywiście mówiliśmy i w obliczu tego Chelsea musi rozglądać się za alternatywami, no bo nie można dać siebie wiecznie ogrywać. Myślę, że tak powinniśmy podchodzić do tego póki co wstrzemięźliwego stanowiska Chelsea w sprawie zapłaty tych żądanych pieniędzy przez Brighton za Moisesa. No i dlatego interesuje się, albo zaczyna się interesować brać kibicowska Chelsea osobą Tylera Adamsa. Nie zdziwię się, jak tutaj klauzula zostanie aktywowana. Ona szacowana jest na około dwadzieścia milionów funtów. To są <laughs> pieniądze znacznie mniejsze niż te, które Brighton żąda za Moisesa Caicedo, a Tyler Adams wcale złym piłkarzem nie jest, więc kibice Chelsea, dajcie znać, co wy sądzicie o takim potencjalnym transferze. Teraz szybkie trzy potwierdzenia związane ze Spurs. O Harrym Kane'ie sobie jeszcze dzisiaj porozmawiamy, spokojnie, tym zwieńczymy dzisiejszy odcinek C T, ale musimy powiedzieć o piłkarzach, którzy trafiają do zespołu Ange'a Postecoglou. Pierwszym z nich, pierwszym wartym wyróżnienia jest Mickey van de Ven. My oczywiście o van de Venie mówiliśmy dużo wcześniej, też chyba z trzy albo nawet może miesiąc temu, trzy tygodnie miałem pierwotnie w głowie. Mickey van de Ven, bardzo utalentowany kapitan młodzieżowej reprezentacji Holandii, świetne warunki fizyczne, powyżej metra dziewięćdziesięciu, nieprawdopodobna wręcz jak na obrońcę, jak na stopera o takiej aparycji, dynamika, rozwijana prędkość w okolicy trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę przy tych sprintach, które regularnie można było obserwować, kiedy bił, był piłkarzem Wolfsburga. Tym zresztą najbardziej się wyróżniał. Bundesliga też tak charakteryzowała samego Van de Vena, że jest to niezwykle szybki, obrońca z dużym potencjałem rozwojowym, o tym też mówili jego pierwsi trenerzy jeszcze za czasów gry w Holandii. Tak więc Mickey van de Ven ma szansę stać się wielką gwiazdą europejskiej piłki i łącząc kropki przy okazji tego transferu, wcale nie musi dziwić duża kwota, bo mówimy o naprawdę wielkich pieniądzach. pięćdziesiąt milionów euro leży na stole. Oczywiście ta podstawowa część, podstawowa transza w tym transferze jest zbliżona bardziej do trzydziestu milionów euro, ale wiele wskazuje na to, że jeżeli Van de Ven wypali, to Wolfsburg otrzyma za niego łącznie okolice pięćdziesięciu milionów euro. To są wielkie pieniądze, ale jeżeli popatrzymy sobie na profil lewonożnego środkowego obrońcy i na te kompilacje z jego naprawdę topowymi zagraniami, to można zrozumieć taką ewaluację. Tym bardziej, że podbijają ją <laughs> sami przedstawiciele Bundesligi. Niedawno wypuścili artykuł pochwalny na cześć Mickiego van de Vena, pewnie też pomagając samemu Wolfsburgowi. Ale Mickey van de Ven to nie jest jedyny obrońca, nie jedyny środkowy obrońca sprowadzony latem do zespołu Ange'a Postecoglou, albowiem sięgnął również Daniel Levy po młodego, utalentowanego obrońcę z Blackburn. Rocznik dwa tysiące piąty. Ashley Phillips trafia do Spurs za nieco ponad dwa miliony euro. Jego klauzula odstępnego została przez Tottenham aktywowana. Sam siebie Ashley Phillips określa mianem obrońcy współczesnego, modernistycznego. Jest szybki, dynamiczny, profilowo bardzo podobny do Mickiego van de Vena, tylko skala jest oczywiście odpowiednio dostosowana. No, on jest na nieco niższym <laughs> poziomie i to też dyplomatyczne ujęcie sprawy niż Mickey van de Ven, ale spokojnie, cztery lata różnią jednego i drugiego piłkarza, dajmy się Ashley'owi Phillipsowi również wykazać. Jeszcze jeden bardzo ciekawy transfer miał miejsce do zespołu Ange'a Postecoglou, jest to Alejo Veliz. Jego przenosiny z Rosario Central do Tottenhamu wyceniane są na piętnaście milionów euro, na okolice tej kwoty. Jest to również bardzo młody, perspektywiczny, środkowy napastnik mogący grać w różnych konfiguracjach z przodu, w trzeciej tercji boiska. Tutaj zapewne, tak jak w przypadku Phillipsa i Van de Vena, pieczęć aprobującą postawił na tym transferze sam Ange Postecoglou. Dużo różnych wariantów taktycznych pewnie będzie w stanie sam Veliz przetworzyć, bo taką charakterystykę można było przeczytać przed jego przenosinami do Spurs, taką, która mówiła, że on może się adaptować do różnych scenariuszy. Zresztą ten potencjał rozwojowy też jest z tym idealnie spójny. Co ciekawe, sam Alejo Veliz mówił, że jednym z głównych czynników, które przekonały go do tego transferu, była rekomendacja Gio Lo Celso. Bo uwaga, jeżeli ktoś nie śledzi, to Gio Lo Celso jest naprawdę ważną, wyróżniającą się postacią okresu przygotowawczego w Spurs Ange'a Postecoglou i wiele wskazuje na to, że Giovanni Lo Celso będzie jednym z filarów, jednym z podstawowych piłkarzy kadry Spurs w nadchodzącym sezonie. To taka ciekawostka, a my oczywiście do spraw związanych ze Spurs będziemy jeszcze przechodzić, bo saga z Kane'em nierozstrzygnięta, ale o tym, tak jak powiedziałem, za chwileczkę. Teraz chwilę poświęcimy Tino Livramento, albowiem jego przenosiny do Newcastle na moment nagrywania tego materiału są już niemal pewne. Zawodnik przeszedł testy medyczne, oglądał spotkanie z Villarreal, oglądał z trybun oczywiście. I tutaj mamy do czynienia z ciekawym kontekstem finansowym, albowiem póki co zakładamy, że kwota podstawowa, którą Southampton otrzyma za Tino Livramento, to trzydzieści sześć milionów euro, ale jak sam David Ornstein informuje, finalna kwota za Livramento może zakręcić się w okolicach czterdziestu milionów funtów, a więc może być o około dziesięć milionów euro większa niż te trzydzieści sześć, na które przed chwilą się powołałem. Tak w ramach uzupełnienia kontekstu informuję, że dwudziestego ósmego lipca, czyli nieco ponad tydzień temu, Tino Livramento już zaczął być wiązany z Newcastle z uwagi na pierwszą ofertę, którą odrzucił zespół Southampton. Ta pierwsza oferta wynosiła okolice trzydziestu milionów funtów, ale jak widać oba kluby się dogadały. Najprawdopodobniej Newcastle dorzuciło bardzo atrakcyjne bonusy i dlatego święci postanowili spieniężyć młodego prawego obrońcę. Tutaj oczywiście jest też sporo znaków zapytania, bo oczywiście ten transfer na papierze się idealnie spina z tym, co mamy, albo z czym mamy do czynienia w Newcastle. Jest podstawowy prawy obrońca, czyli Kieran Trippier, i są nieco mniej podstawowi, jeszcze znajdujący się w Newcastle, Javi Manquillo i leczący się od bardzo, bardzo dawna Emil Krafth. Poza tym był Harrison Ashby, ale celowo powiedziałem był, albowiem pokierował się na wypożyczenie do Swansea, całosezonowe wypożyczenie do Swansea. Odejście byłego piłkarza West Hamu na wypożyczenie oznaczało jedno, że po kogoś sięgną w Newcastle i sięgnęli właśnie po Tino Livramento. Moim zdaniem na ten moment będzie to piłkarz numer dwa za Kieranem Trippierem, kapitanem tego klubu, to jest oczywiste, ale potencjał rozwojowy jest olbrzymi, więc ten transfer na papierze naprawdę się nam fajnie spina z potencjałem samego Newcastle. No tylko znaki zapytania oczywiście związane będą z dyspozycją samego Tino Livramento, bo nawet jeżeli Russell Martin, czyli obecny szkoleniowiec Southampton, opisywał go w samych superlatywach, to pamiętajmy, że Tino Livramento praktycznie cały sezon dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy spędził na leczeniu urazu i to bardzo poważnego urazu, albowiem tak należy podchodzić do zerwania więzadła. Widzieliśmy go pod sam koniec sezonu w fazie rehabilitacyjnej. Za niedługo będziemy mieli go szansę widzieć w koszulce drużyny Ediego Howe'a już na tych normalnych stuprocentowych obrotach. A i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, która powinna interesować kibiców Chelsea. Pamiętajmy o tym, że im większy profit dla Southampton, tym większy profit dla Chelsea. Albo inaczej, im większą kwotę uda się świętym ugrać, tym proporcjonalnie rośnie zysk The Blues, więc kibice Chelsea powinni zwracać uwagę na te czterdzieści milionów funtów, o których mówiłem, bo to oznacza Solidne kilka milionów funtów do portfela zespołu Mauricio Pochettino. West Ham w końcu wziął się za bary z tym oknem transferowym, ściągając pierwszego piłkarza do zespołu seniorskiego. Celowo to podkreślam, bo dotychczas mówiliśmy tylko o transferze młodziutkiego skrzydłowego z rocznika dwa tysiące piątego Shona Mora, ale to już jest przeszłość. Jest drugi piłkarz i pierwszy w drużynie seniorskiej Edson Alvarez. Ściągany z Ajaxu za czterdzieści milionów euro. Trzeba przyznać, że to jest bardzo dobra kwota. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Edson Alvarez miał kontrakt z Ajaxem do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jego wartość rynkowa jest niewiele niższa niż pieniądze płacone za Alvareza Ajaxowi przez West Ham. Nic tylko pogratulować, bo to na papierze jest jedno z najlepszych zastępstw, które West Ham mógł ugrać. Mówię oczywiście o zastępstwie za Declana Rice'a. Było zainteresowanie João Palhinhą, ale za niego trzeba by było zaproponować dużo wyższe pieniądze, a Edson Alvarez wcale nie odbiega od półki, od poziomu João Palhinhi, więc szczerze powiedziawszy, ja jestem fanem tego transferu. Mi się takie przenosiny bardzo, ale to bardzo podobają. Nie tylko dlatego, że ja sondowałem Alvareza pod kątem potencjalnej gry w Arsenalu, bo mówiło się o tym dobrych kilka miesięcy temu, mówiło się o tym również wcześniej. Ja temu profilowi Edsona Alvareza zdążyłem się już dużo wcześniej przyjrzeć i mi on, szczerze powiedziawszy, bardzo pasuje do West Hamu. Nie tylko do West Hamu Davida Moyesa, ale do każdej innej <laughs> formy West Hamu, która może mieć miejsce po ewentualnym pożegnaniu Davida Moyesa, więc jest to transfer zarówno na potrzeby samego Moyesa, jak i na potrzeby potencjalnych nowych szkoleniowców w kolejnych latach, więc ja ten transfer oceniam naprawdę bardzo dobrze. Pięcioletnia umowa przy okazji ma obowiązywać Edsona Alvareza. Jeżeli chodzi o transfery związane z West Hamem, to musimy również powiedzieć o odejściu Gianluki Scamacci. Nie do Interu, a do Atalanty kieruje nam się Gianluca, sprowadzony do West Hamu za trzydzieści sześć milionów euro poprzedniego lata. Nie straci za wiele West Ham, więc to jest chyba najważniejsza informacja, która powinna interesować kibiców The Hammers, bo mówi się o trzydziestu milionach euro, ale, ale West Ham ma sobie zapewnić dziesięć procent od kolejnej sprzedaży Scamacci. Jeżeli Scamacca odejdzie, dajmy na to, za sześćdziesiąt milionów euro, West Ham otrzyma wtedy sześć milionów euro. Jak sobie te sześć dodamy do trzydziestu, łącznie z bonusami to ma być trzydzieści, bo dwadzieścia pięć plus pięć, no to wtedy zrównoważą nam się kwoty, które West Ham otrzyma za Scamackę z tą, którą West Ham musiał zaproponować Sassuolo poprzedniego lata. Oczywiście przygoda nieudana, oczywiście bardzo, ale to bardzo przeszkodziła kontuzja kolana, która uniemożliwiła rozwój piłkarski na pożądanej płaszczyźnie, ale pamiętajmy, że tak czysto koncepcyjnie Gianluca Scamacca nie pasował do West Hamu Davida Moyesa. Mówił o tym nie jeden dziennikarz zajmujący się West Hamem, mówił również o tym Michail Antonio w podcaście, sławetnym podcaście, w którym charakteryzował dlaczego Gianluca Scamacca nie do końca pasuje do West Hamu i myślę, że obie strony powinny być zadowolone, no bo teraz West Ham będzie mógł się skupić na ewentualnych alternatywach bardziej pasujących do koncepcji Moyesa, czy też każdego innego menadżera, którego jesteśmy sobie w stanie wyobrazić w West Hamie. A mówię to celowo, bo coraz więcej i częściej mówi się o tym, że przyszłość Moyesa wcale nie musi być taka pewna w West Hamie. Napoli uzupełniło lukę po Minjae Kimie, który odszedł do Bayernu za pięćdziesiąt milionów euro. Nowym środkowym obrońcą w zespole Rudiego Garcii zostaje Brazylijczyk Nathan, ściągnięty z Red Bull Bragantino za dziesięć milionów euro. Kontrakt Garcii ma obowiązywać do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Sam Brazylijczyk ma dostawać okolice miliona euro. Zobaczymy, jak nam się rozwinie lewonożny stoper, ale trzeba przyznać, że jeżeli to, co mówią, a mówią dużo pozytywnego włoscy dziennikarze o Natanie, stanie się rzeczywistością piłkarską i Natan rzeczywiście zagwarantuje dużo dobrego drużynie Garcii, no to będą to rozumnie wydane pieniądze, bo to jest tylko jedna piąta kwoty otrzymanej za Kima, a De Laurentiis sięga po piłkarza pięć lat młodszego niż Kim, więc jakby nie było, jest to dość imponujące. Skoro jesteśmy przy temacie związanym z Napoli, to nie możemy nie powiedzieć o jednym transferze, o którym jest coraz głośniej. Transferze Piotrka Zielińskiego do Al Ahli. Nawet jeżeli nie będzie to trzydzieści milionów euro, a dwadzieścia pięć milionów euro, to ja widzę prawdopodobieństwo akceptacji takiej oferty złożonej za Piotrka Zielińskiego przez Al Ahli w obozie Neapolitańczyków. To może rzeczywiście dojść do skutku, bo pamiętajmy, że ta saga ciągnie nam się już od pewnego czasu. Cały czas nie dostał satysfakcjonującej oferty kontraktowej Piotr Zieliński. O tym mówił swego czasu Krzywy podczas jednego ze swoich C T. I od tego czasu, publikacji tamtego odcinka, trochę już upłynęło kolejnego czasu. My nadal nie wiemy, co z Piotrkiem Zielińskim, ale ten kierunek saudyjski wydaje się teraz jeszcze bardziej prawdopodobny, bo sam Fabrizio Romano informuje nas o tym, że Al Ahli priorytetyzuje transfer Piotrka Zielińskiego, że chcą się rzeczywiście skupić, sfokusować na ściągnięciu reprezentanta Polski. A co za tym idzie, poważnie powinniśmy traktować wszelakie plotki łączące Napoli, czy to z Teunem Koopmeinersem, czy to z Gabrim Veigą. Mówi się o tym, że Napoli chce zapłacić za Veigę okolice trzydziestu paru milionów euro. Sama Celta ma żądać okolice czterdziestu milionów euro. Ciekawe, w którą stronę te negocjacje pognają, ale Te informacje mówią nam raczej o tym, że jest bliżej niż dalej odejścia Zielińskiego z drużyny Garcii. Dołączmy do tego jakieś enigmatyczne komunikaty płynące z obozu Neapolitańczyków. No i robi się ciekawie, tak więc będziemy trzymać rękę na pulsie, bo tu lada moment może nastąpić jakiś przełom w negocjacjach. Rozmowy pomiędzy obozem piłkarza a klubem podobno trwają. A skoro jesteśmy przy Al Ahli, to dwie grube informacje jeszcze mam dla Was. Pierwsza, bardzo ciekawa, jest taka, że jest już o krok od transferu Franka Kessiego do Al Ahli. Barca ma zainkasować na tej transakcji piętnaście milionów euro. To się już raczej nie wysypie. Sam zawodnik ma przechodzić testy medyczne przed przejściem, dołączeniem do nowego pracodawcy. Barca i kibice chyba nie narzekają, bo Frank Kessie był w kluczowych momentach poprzedniego sezonu piłkarzem zapamiętywalnym, nawiązuję teraz chociażby do El Clasico, a przychodził za darmo. Oczywiście pensję trzeba było mu płacić, no ale po roku bycia rozpoznawalną częścią zespołu, może nie kluczową, odchodzi za piętnaście milionów euro, a Barca, jak wiemy, tych pieniędzy potrzebuje. Ale nie tylko Barca otrzyma duże pieniądze, bo duże, a być może nawet kolosalne, jeżeli popatrzymy na samego piłkarza, otrzyma Roma za Rogera Ibaneza. Co prawda interesowały się Ibanezem różne kluby, chociażby Forest swego czasu, ale to Al Ahli było najaktywniejsze i podobnie jak w przypadku Franka Kessiego, Al Ahli dopnie również dopina transfer Rogera Ibaneza. Tym samym mamy tu kilku naprawdę spektakularnych grajków. Jeszcze jakiś czas temu wydawało się, że Al Ahli z tych czterech podmiotów, które szalały na rynku saudyjskim, a mówimy o Al Nassr, czyli zespole Cristiano Ronaldo, Al Ittihad, czyli zespole Karima Benzemy i Al Hilal, czyli zespole, do którego trafił chociażby Sergiej Milinkowicz-Savic. Kiedy już jesteśmy przy rzymskich transferach, to warto o tym piłkarzu wspomnieć. No i wydawało się, że na tle tych trzech zespołów wymienionych przeze mnie, Al Ahli jest tym najcichszym. No ale spójrzcie na nazwiska. Bobby Firmino za darmo, Riyad Mahrez za czterdzieści najprawdopodobniej milionów euro, Alan Saint-Maximin za dwadzieścia siedem i okolice, Edouard Mendy przychodzący za darmo, Franck Kessie, Roger Ibanez, za chwilę być może Piotr Zieliński, no w tym Al Ahli szykuje nam się naprawdę niezła paka. Przy okazji transferu Ibaneza warto zwrócić uwagę na zachowanie Jose Mourinho, który pożegnał w swoim stylu swojego byłego już podopiecznego, mówiąc, że być może teraz postawi mu dobrą kolację, no bo wiadomo, do czego nawiązywał, do olbrzymich zarobków Ibaneza, mówi się o dziewięciu milionach euro rocznie uzyskiwanych w Al-Ahli, potężne pieniądze, jak na samego Ibaneza sobie spojrzymy na jego warunki płacowe w Romie. Całkowicie można zatem zrozumieć decyzję piłkarza. Na koniec tego C T ważna aktualizacja sagi Harry'ego Kane'a. Tottenham powiedział Nie. Zespół Spurs odrzucił zakusy Bayernu, odrzucił ofertę, która miała zbliżyć się do stu milionów euro. Tej ostatecznej kwoty nie znamy, albowiem David Ornstein, który przekazał dzisiaj te kluczowe informacje, nie podał kwoty w swoim artykule. Napisał jedynie, że to, co Bayern zaproponował w trakcie ostatniej fazy negocjacji, mówię celowo ostatniej, bo to miała być rzekomo ostatnia próba zakontraktowania Harry'ego Kane'a, ale zaraz wam powiem, że to być może nie jest ostatnia. W każdym razie David Ornstein nie napisał, o jakiej kwocie mówimy. Napisał jedynie o różnicy w podejściu do wyceny Harry'ego Kane'a. I podobno, uwaga, ta różnica w wycenie między żądaniami Levy'ego a proponowaną przez Bayern kwotą ma wynosić aż trzydzieści milionów euro. To są naprawdę potężne pieniądze i potężna różnica. Więc nie wiem, jak Bayern zamierza zasypać tę różnicę, ale niemieckie źródła i angielskie również to potwierdzają, czy też w zasadzie angielskie z tym wyszły, a niemieckie to potwierdziły, są przekonane, że Bayern jeszcze pomimo swoich deklaracji nie powiedział ostatniego słowa a propos Kane'a i że jeszcze będzie chciał wrócić po reprezentanta i kapitana reprezentacji Anglii. Czy wróci? Nie wiem, ale Daniel Levy to jest zawodnik trudny. To jest bardzo, ale to bardzo nieugięty i uparty oponent na rynku transferowym, więc tu nie można liczyć na szczęście, tu trzeba być maksymalnie konkretnym i trzeba po prostu się przypodobać Danielowi Levy'emu. To już jest naprawdę mega szalone, nie wiem, w którą stronę to zmierza, ale no cały czas ja podtrzymuję swoje zdanie, bo ja go nie zmieniam. Istnieje duże <laughs> prawdopodobieństwo, że Daniel Levy się uprze i Harry Kane po prostu zostanie po raz kolejny zakładnikiem Spurs. Szalone, naprawdę szalone. Dajcie znać, co o tym sądzicie. I dziękuję wam bardzo za uwagę w dzisiejszym długim C T, które wylądowało bardzo późno na naszym kanale, ja zdaję sobie z tego sprawę, ale mieliśmy do nagrania jeszcze materiał na Fortunie, do którego odsyłam na koniec tego materiału. Powiem wam o tym filmie, wylądowało takie zbiorcze podsumowanie najważniejszych transferów tej angielskiej czołówki, więc odsyłamy do tego filmu na kanale Fortuny. I przypominam, że ten tydzień będzie obfitował w materiały związane z powrotem Premier League, bo pojawi się materiał dotyczący koszulek, pojawi się przewidywanie i jeszcze taki mały bonusik, tak więc stay tuned. Ja za uwagę raz jeszcze dziękuję, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!